Dobra, moving jedna minutka. No to pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, let's go.
Mm, a, jedna minuta, dobra, mam, mam, mam. Let's go. Dobra, dobra. Ym, mhm, dobra.
Ulica Wiejska, by the way.
No żad... Nie ma. I to nie jest pusta. Kurwa, jaka prosta droga w ogóle, jaka ró... Czemu tu nie ma dziury? Zalepione same. Dobra, skip. Skip, skip. O, pachołek polski. I co musi być na tym pachołku?
Na górze musi być czerwona bądź żółta naklejka z cyferką. Widzowie ci pomogą.
A nie może być dwa cztery cztery dziewięć.
Yy, mam graffiti Real Madryt, niestety nie ma tego na naszym bingo dzisiaj. Autogaż, montaż serwis. Jagiełły Kilińskiego to nie są miasta. Apteka.
To jest polski pachołek? Dobra, skip, nie ma tu nic.
Wyprzedaż. Nie ma chyba sprzedam wynajmę.
Opium. O kurwa.
Dobra, sprzedam wynajmę chyba będę miał.
To jest to całe opium?
To jest ta płyta?
<laughs> Hurtownia.
Thorek, czy wyprzedaż zaliczamy jako sprzedaż?
Um.
Sprzedam z wynajmę?
Y kurwa, czy zaliczamy? Nie wiem, niech widzowie zdecydują. Jeżeli widzowie postanowią, że tak, to tak. Temno, koszna.
Mm. Mam sprzedaż i tak, mam sprzedaż i tak.
Dobra, bierz. Straż Miejska, Policja. Rondo Dariusa.
No pust...
O, inne słowo, a w nazwisku inne słowo się, inny język się zalicza?
Uuu. W nazwisku raczej nie, bo to jest typa nazwisko.
Dobra.
Ale e, zagraniczne słowo jest super łatwo znaleźć. Dlatego trochę jestem bardziej restrykcyjny na to.
Mówisz? Dobra. Dobra, skip. Ulica? No nie mam czasu, mam sekundę, nie widziałem ulicy. A jaka była ulica?
Mmm, piwo Tymbark.
Sprzedam, sprzedam, już jest wzięte, sprzedam, już jest wzięte. Jak, jak jest coś wzięte, to nie można tego drugi raz wziąć.
Pizzeria Santorini, ale nie widzę auta.
Kod pocztowy, nie zwróciłem uwagi. Dobra, skip tej rundy. Debil, no trochę debil. O, pachołek? Czy jest naklejka?
Chy- miałem dosłownie kurwa, po czesku napisane, ale kliknąłem zanim zauważyłem.
Nie ma nic tutaj. Dobra, skip. A może dziura?
Gmina Niemce!
San? Nie. O, czekaj. O, jest, jest naklejka! Jest żółta naklejka trzy cztery cztery.
Bierz.
Dobra. To jest co, widzowie, nie? Czekaj, łamanie, stacja widoczna. Yy, drogowskaz dziurawa i język stacji.
Jak na pachołku jest, to bierz.
A, to jest to. To jest to? pięć cztery cztery. Dobra, to jest chyba to. Jak mi widzowie napiszą, że pięć cztery cztery, biorę to. Yy. I dobra, wszystkie dziury są załatane. Na złość mi to robią. Przysięgam ci. Wszystka, każda...
A, właśnie, dziury są.
Są, są.
Zapomniałem.
Dobra, wszystko jest załatane. What do you mean? Dobra, tu... Ale czy to jest droga? <laughs> No dobra, tu jest taka wyrwa. Dobra, to się zalicza do dziury, jest rozjebany asfalt. Dobra, biorę, biorę dziury, biorę, <laughs> biorę dziury.
Bierz, bierz.
O pierdolę. Dziurawa droga, dobra. Dobra, lecimy dalej.
Oho, oho.
Eee, żółty śmietnik, co jeszcze jest? Kod pocztowy? Dobra, takie rzeczy. To raczej większe miasta trzeba.
O, mam! Tu chyba ludzie mieszkają. To może być pustostan. Nie, ludzie mieszkają tu.
Cześć Zosia, cześć Guma, siema.
To jest najbardziej zamieszkany pustostan, jaki widziałem. Ten budynek jakby nie widział remontu od lat czterdziestych chyba.
Kup złomu. Aż tak? Tu remiza, remiza może być, no.
Uwierz mi.
To jest takie miasto, że, że to może być gdzieś remiza. Ale remiza jest raczej na, na obrzeżach, nie?
Raczej ta...
O kurwa, północ, południe. To jest ta za... Quebonafide tam jechał.
Ta jest.
Flag... A, to Polski. I żabkę znalazłem. Nie ma żabki, nie?
Za... O, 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 o! Ulica Rynek, to nie.
Jaka tam była ulica?
Mam flagę Wielkopolski.
Warszawska, ulica Warszawska.
Bierz.
Sprawdzam tylko, biorę, biorę, biorę. Na, nauka jazdy. A nie byliśmy, byliśmy pod Krakowem. Yy, dobra, ulica. Yy, gdzie to jest?
Mam plakat wyborczy.
Flaga, pustostan, nauka jazdy, widoczna nazwa, wędkarz, ulica jednomiastowa. Dobra, biorę. Next. Miejsce postoju.
Pimpek!
Dobra, to nic nie będzie. Masz pieska? Yy, jakieś drogie auto, proszę. Co to jest? Parking. Drogowskaz na inny kraj, różowy samochód.
Eee...
Żółty znalazłem. Boże, jaki żółciutki caluteńki. Czy jest to auto warte więcej niż dwieście pięćdziesiąt?
Mam kod pocztowy.
O nie.
Różowy samochód, Straż Miejska, to mam bingo.
Plac Hallera. To jest chyba w ogóle... To nie jest Warszawa? Dobra, jak Warszawa, to trzeba mogę szybko przejechać do... To jest Warszawa. O kurwa, dobra. Wiem, gdzie stoją drogie fury. Daj mi szybko!
Dobra, sorry, sorry, widzę, wspomniałem.
O, a to y, flaga, y, flaga innego państwa.
Jakiego?
Nie, to jest herb Polski. Kurwa. Dobra, Straż Miejska też może tutaj być. Proszę cię, proszę cię, Straż Miejska, nie zawiedź mnie teraz.
Mam flagę tą biało-niebieską, to katolicy ją lubią, ale to nie jest państwo żadne.
Mm. Dobra, czemu tu nie ma żadnej Porsche? Proszę cię. Same Toyoty stoją. Biedacy w tej Warszawie sami. Proszę cię. Kurwa.
Cztery strony.
Złoty Matiz? No był Złoty Matiz, ale Złoty Matiz nie kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
No, Złoty Matiz jest jako klasyczne auto.
<laughs>
Pa, pa, ra, ba.
Czekaj. Dobra, tu nic nie będzie, nie? Widoczna nazwa. A, rzeka może być. O! A nie, ty zwierzątko wziąłeś. Bociany mam dwa. Kurna, wziąłeś pimpka.
No, jaj, jaj, jaj.
Wziąłeś, wziąłeś, masz zwierzątko. A mam bociany dwa. O! Gość pa...
Ma stację paliw?
A nie, nie da... Dodałeś to, że gość się patrzy na kamerę?
Mm, tak, ale nie z puli.
O nie, a gruby na rowerze z piłką pod koszulką się patrzy.
O, mam szpital, lol. E, Złoty Matiz, Bęgier.
E...
Oczywiście nie wart dużo, ale... Tutaj mamy dużo samochodów, widzowie. Tutaj mogą być Węgiery. Mercedes to nie, to jest staroć.
Świecka biblioteka. Nie, świetlica i biblioteka.
Dobra.
E... Dobra, skip tej, to jest wieś jakaś.
Gdzie parkuje ziomek, co ma drogie auto?
E... Są jakieś blokowiska. Co jest jeszcze takie proste? Wędkarz nie jest prosty. Paczkomat. O.
Pytała, mamo, gdzie braciszek mój?
Kurna, że ty nie ma, nie ma tu paczkomatu? O, żół, żółte.
Nie, to jest Volkswagen.
Dobra, czemu Porsche tu nie stoi? Ej, ciężkie.
No ja mam ambulansy, które spokojnie są tyle warte, ale jednak się nie liczą.
Cent... O! Na Warszawę. No nie, nie. Na Warszawę, proszę.
To by było za łatwe.
Autostrada na Warszawę. I tutaj będzie... Proszę.
Odpada to.
Stał na chodniku, nie widziałem, nie zwróciłem uwagi. No daj jakiś...
Dobra, drogowskaz na inny kraj.
Czemu ludzie nie jeżdżą drogimi autami?
Języki inne i flagi innego kraju.
Proszę cię. Yy, biał... A to jestem w Białymstoku, dobra, nie będę w Białymstoku szukał Ferrari skip.
Dobra. Łamanie prawa by, bym mógł zrobić wtedy, no.
<clears throat> Kapliczka! Kapliczka!
Bierz.
Mam kapliczkę. Gdzie jest y, kapliczka? Inny pojazd, fajnego, pustostan, nauka widoczna, kapliczka przydrożna. Banger. Zrespiłem się, stary, na kapliczce w ogóle. <laughs>
No i czasami tak bywa.
No.
To jest Orlen?
Pachołek znowu, ale dobra, skip, bo to jest jakaś droga donikąd.
Nie. Nie ma tutaj linii, więc tutaj może parkować.
Ty, to nie jest jakaś remiza, taka czerwona? Co to jest?
Eni różowy.
Yy, nie, to jest podstawówka jakaś. Jakaś do banan.
Co to jest w ogóle?
Dobra, ale nie trzeba być...
Kto parkuje źle?
Flagi polskie.
Czy to jest nielegalnie zaparkowane?
Też jakiegoś kiera nie ma. Ty, Warszawa to by był zbiór w ogóle tych wszystkich Uber Eatsów i tak dalej.
Mm.
Czemu to jest flag tyle? Wszystkie polskie, bez sensu.
Mam ziomka zaparkowanego, tak... Według mnie to jest nielegalnie zaparkowany.
No to jeżeli jest nielegalnie zaparkowane, to...
Według czatu też.
No to bierz, to bierz, to bierz.
Dobra.
O, tu jest duże miasto jakieś znowu.
Wrocław znak.
<laughs> Też mam nielegalnie, ale dosłownie teraz mam nielegalnie.
No.
Więc za późno. O, ale to jest chyba... Paczkomat mam. A może być paczkom...
Jest napis, jest napis Quad Center. Czy bierzemy to jako obcy język?
Quad Center?
No.
To pytanie, czy jeżeli paczkomat D H L-u, to odbierzemy jako paczkomat.
Nie no, paczkomat to jest tylko InPost. Jak można być paczkomat innej firmy?
O, mam pustostan!
To by był, nie wiem, maszyna, do której wysyłasz paczki, a paczkomat to jest tylko InPost.
No dobra, dobra. Ale mam pustostan. No to jest na pewno pustostan.
No to bierz pustostan, bo to jest ciężkie, a ja biorę język.
To jest nic, to nie. Dobra. Biorę, biorę, biorę. Nie no, masz rację. Paczkomat to jest chyba w ogóle zastrzeżona nazwa, nie?
Z tego, co mi wiadomo, ja, ja nie wiedziałbym, że inne firmy robią coś takiego jak paczkomat.
No.
Ja paczkomat tylko od InPostu znam.
Okej. Okay.
Dokładnie, to są maszyny do paczek, widzowie, po prostu, no.
Chełm. Wiem, gdzie jest Chełm leży.
Yy, wschód, lubelskie.
No. Jezus, paczkomat to paczkomat. Rel, rel, rel. To jest w Warszawie?
O kuźwa, dobra, no to teraz i tak mam zaznaczone, bo ponieważ mam wschodnio-białostockie dwujęzyczne znaki białoruskie.
<laughs> Dobra, to zaznacz.
No to teraz na pewno mam zaliczone.
<laughs> Zaznacz to. Git, git. Ej, czemu ludzie nie jeżdżą różowymi autami powyżej dwieście pięćdziesiąt tysięcy?
Yy.
O, różowe auto! Dobra, czy to jest różowe?
Bięgier.
Ej, dobra, to jest chyba Suzuki Alto jest różowe. Czy to jest różowe, widzowie?
Kobiet na czacie się pytaj.
Kobiety na czacie. Daria napisała, że tak.
Ty masz takowych dużo.
Dobra, dobra. Daria napisała, że to jest różowe.
Straż Miejska, policja, kurier jedzenia.
<laughs> Ej, Węgier, różowe auto. I całe różowiutkie jest. Dobra, skip rundy. Węgier. Eee,
Tu kurierów nie będzie.
zajebiste. Screena zrób, to potem mogę zrobić. O, dobra, parking. <laughs> O nie!
Flaga innego kraju.
Jebani deweloperzy. O! Toyota! Nie, no myślałem, że to Supra jest, to jest Honda Civic. <laughs> No,
Is that the Toyota Supra?
to byłaby więcej niż dwieście pięćdziesiąt koła, ale to już nie jest.
Ulica Jowisza była, nice. Czy to jest flaga Albanii? Nie.
Dobra, to pilne. Czy salon się liczy jako dwieście pięćdziesiąt koła więcej?
Auto w salonie, widzisz je przy szybę?
Auto w salonie, tak.
Jak widzisz, to bierz.
W sensie, no to B M W, no bo wy możecie powiedzieć widzowie, ale nowe B M W S U V na pewno jest więcej warte niż dwieście pięćdziesiąt koła.
Rób, rób, pytaj czatu.
Widzowie, czy S U V B M W jest więcej warte niż dwieście pięćdziesiąt koła? Lekko. No na pewno jest więcej warte niż dwieście pięćdziesiąt koła. Jest salon B M W.
Wiesz, możesz brać jakiś pakiet wyższy, nie?
Dobra. Dobra, biorę. Na luzie? Dobra, dobra, biorę. Yy, pojazd dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tak, tak, bo to jest nowe. Widać, jak się świeci, jak psu jajca.
O, P C K znalazłem, to nie dziś.
Dobra.
Autobusy się nie liczą, nie liczą się karetki, takie rzeczy.
Skip, dobra, rundy. Yy, dobra, tu nic nie będzie. Nauka jazdy, wędkarz, widoczna nazwa rzeka, stacja kolejowa.
Gdzie są dostawcy?
Yy, o kurna, jestem wypożyczalnia, serwis przechowania szkółka. To jestem gdzieś w górach. Czy w górach mamy jakieś hasło? Chyba nie.
No chyba nie.
A, rzeka może.
Ja w Wołominie jestem.
Ja jestem gdzieś w Tatrach chyba.
I D J T z Wołomina.
Gdzie? Czy to jest, to jest hotel Gołębiewski, czy mi się wydaje? Nie wiem. Tak wygląda trochę jak hotel Gołębiewski.
Nie, nie, nie zauważyłem, to nie zaznaczam, byku.
O!
Tak to działa.
Ty. Nie, myślałem. Parking, witamy. Welcome, witam was.
Pizzeria.
A, ty masz angielską nazwę, masz w sensie inną.
Tak.
Bo mam po czesku, witam was.
Miałem biał białoruską miałem.
Czy stacja kolejki ko- <laughs> linowej nam się liczy? Nie, bo nie, to nie kolejowa. Dobra, skip.
No, bo nie, no, bo na Pruszynach nie jedzie.
Tak, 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 tak.
To nie, to była polska miejscowość.
Flaga? Gdzie była flaga?
W...
A, flaga Czech jest! I, i Ukrainy.
Ale na obecnej lokacji masz teraz?
I Niemiec. Tak, na obecnej lokacji mam.
Bierz.
Biorę. Dobra. I Niemiec, wszystko mamy. Dobra, zarąbiście.
Kielce?
Yy, gdzie jest flaga? Flaga innego kraju. Zajebiście, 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 super. Kurna, kliknąłem w tą lokację, żeby zobaczyć, gdzie to jest.
A Grójec.
Yy. O, żółte tablice z tyłu. To ciekawe akurat.
O kurwa, P T Cruiser. Jak można jeździć takim ohydnym autem? To do pytanie do ciebie o Mustangu.
Ale że...
Nie, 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 nie komentuję tego Cruisera.
Rozumiem, rozumiem, dzięki. <laughs> Nie, to nic... O, rzeka może? Czekaj, to nie była rzeka? To nie była znak rzeki? Nie, ulica.
Drogowskaz na inny kraj.
Szuwarowa. Ale jak jest Szuwarowa, to może oznaczać, że gdzieś tu płynie rzeka.
O, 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 o.
A jak płynie gdzieś tu rzeka, to wygląda jak rzeka, tylko to nie ma nazwy chyba.
Nie.
Tak mi się wydaje. Nie no, chyba skip.
Pam, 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 pam.
Dobra, skip rundy. Jaka rzeka?
Czego szukamy w takim dużym mieście?
Szuwarowa.
Policji?
Ogrodowa. Czyli co mamy? Dobra, tramwaj.
Ogrody mixtape drugi.
Tramwaj, trolejbus. Kur... W Warszawie na pewno był tramwaj, trolejbus. Ja jestem głupi.
A, ja też ominąłem.
No. I kurier jedzenia. <gasps> To jest szkoła czy remiza? Nie, szkoła chyba. O, i zbiornik Caritas. G G.
O kurwa, ale pustostan znalazłem, tylko chyba już go wziąłeś.
Wziąłem pustostan, no. O, a to jest trolejbus czy autobus?
Thorek prowadzi.
To nie, trolejbus jest chyba tylko w Gdańsku, w Gdyni, gdzieś tam jeżdżą?
O kurwa, mam tory tramwajowe. Znajdź mi ten tramwaj.
Aha. Dobra, chyba skip tego. Chyba że remiza jakaś tu się wyłoni na końcu. Remiza, proszę, błagam.
To jest leśnica? Co to jest?
To naprawa, wulkanizacja. To autokar, dobra, skip. A to pod Warszawą byliśmy. No, tam chyba jedziemy, co? Trolejbusy są w trzech miastach. Gdynia, Lublin, Tychy. Dobra.
Ja przejechałem przez całą minutę wzdłuż linii tramwajowej i żadnego nie zobaczyłem.
<laughs> O, myślałem, że to jest remiza. Dwa do bingo, skup się. Co mam do bingo? A, nauka jazdy, widoczna nazwa rzeki. Tycznie ty. Proszę, proszę.
Ja mam takiego Syzyfa ostatnio.
Widoczna. Hmm. Dobra, tu nie będzie, nie będzie nauki. A może tu? Jakiś placyk, jakaś Elka, coś kurwa ten tego?
Elka.
E, cofaj. Do czego mam cofać?
Tu gdzieś był?
O, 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 o!
Czy to jest... Czy to jest... InPost paczkomat!
Kolejny, kolejny... Bierz!
Tak! Biorę.
Kolejne tory tramwajowe. Gdzie jest ten tramwaj cholerny?
Dobra.
Dobra, widzę go w oddali.
Jest paczkomat, faktycznie. Jest, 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 jest paczkomat.
Dobra, potrzebuję dużo.
Węgier, faktycznie, faktycznie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurier jedzenia, remiza, straż miejska.
Co jeszcze? Straż Miejska, Policja, Remiza, O S P, drogowskaz na inny kraj?
Mam naukę jazdy!
Wygrałeś chyba, czy nie? Albo mnie zablokowałeś po prostu, nie wiem ile masz.
Nie, dziewięć dziewięć, dziewięć dziewięć.
dziewięć dziewięć jest. Dobra, skipuję.
Zrespiłem się na nauce jazdy. Dobra, stacja kolejowa, rzeka, węd, remiza.
Nie no, jakieś wieś dostaję, k***a.
Kolej, kurier.
O, duże, a tramwaj wziąłeś!
Kierunkowe.
Dobra, coś w dużych miastach.
Kolej duże kierunkowe.
Yy,
Wędkarz ewentualnie.
dostawca jakiś Uber Eats. Nie, to jest... Jestem pewien, że w tym kartonie jest jedzenie. Tylko nie, no nie ma, no nie ma.
Nie widzisz szyldu, to jest ciężko, nie?
To jest, no. Dobra, policja, straż miejska, remiza.
Bądź pizzerią, sklep spożywczy, nie.
No proszę cię, psiarskie, gdzie wy jesteście? Poli- Albo na inny? Rze- Rzegów.
Auto dostawcze do pizzerii.
No, nie ma psiarskich. Trolej... Nie, autobus i to Polbus w dodatku. Po prawej była remiza, nie było remizy po prawej.
Dupa.
Teraz jestem tak skupiony. Remiza po prawej była. Nie było, nie było. Było, to moje miasto jest. <laughs> O, to już nie skipnę, zostały mi trzy sekundy, skip muszę.
I moje miasto.
Dobra, skip. Obiady? Ale po co mi obiady? Tam nie mam, nie mam czegoś takiego jak obiady.
Obiady mogą mieć auto dostawcze, tylko one zwykle nie są w restauracji, one przyjeżdżają na chwilę, nie?
A, no. Dobra, rybaki. <gasps> Rybaki! Czy miejscowość Rybaki zaliczamy do wędkarzy?
Raczej nie, to już jest stretch mocny.
<laughs> To, no to, to skipuję tę rundę. Yy. Dobra, czy tu policja nie musiała interweniować? Jakiś motocykl jeszcze.
Musisz fizycznie widzieć policję.
Dobra.
O, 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 tory wielkie? Nie ma stacji, cholera.
Jakaś dostawa, coś. Miałeś dwie szkoły jazdy i remizę? Nie ma szkoła na jazdy już nie ma, nie, nie muszę mieć. A remizy nie widziałem.
Ja też remizę szukam.
Dzieciaki na hulajnogach, skuter kidy. To jest remiza? Nie.
Elo, żelo, witam.
O! Co to było za auto? Pokaż. Nie.
Ever? Ever? To jest, to jest sieć trakcyjna.
A skip, skip, za małe miasto. Skip od razu.
Ulica Kolejowa jakaś?
To też jest małe. Ale tu może być remiza gdzieś.
Mam chyba dworzec, ale to jest towarowy.
Dobrze, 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 jeszcze jest szansa. Jeszcze jest szansa.
Mam taką jebitną linię kolejową, ale nie ma peronu.
Straż! Poka, czekaj. Nie, kurwa. Straż wyjazd. Nie, to jest chyba, że droga po prostu jest. Czy tu jest straż pożarna gdzieś? Nie, to jest chyba, że droga pojazdu. Nie, mam remizę! Tak, tak, pierdolona remiza!
Kolejny raz remizą wygrywasz w ostatniej chwili.
Remiza jest! Jest remiza! I z garażami do wyjazdu samochodów.
Ty kolejny raz remizą to robisz.
Jest, jest, jest. <laughs> Mamy to.
Dobra, a jestem ciekaw. Dobra, robię teraz pięć lokacji.
Kurwa, nice.
Czy coś znajdę w pięciu lokacjach?
Mhm. Dobra. Czy ten, ale tylko dlatego, że, że znalazłem stary znak, który był napisany, uwaga, straż.
Pierwsza, pierwsza ściek.
I był taki, że wyjazd był ze straży.
No, to tylko... Druga lokacja, powiem ci, wiesz co?
Mhm.
Ściek. A ja dosłownie rundę przed twoją remizą byłem wzdłuż wielkich torów w Chorzowie chyba, ale nigdzie nie mogłem dojechać do stacji.
Okej.
Trze- trzecia ściek.
To ja, ale ja też miałem tramwajowe w ogóle i też nie mogłem znaleźć tramwaju. No.
No i piąta ściek. Więc gratuluję, Torku.
No. Dzięki bardzo. Rzutem na to, ale w chuj wyrównanie stare jest u nas, no.
Ale zawsze blisko.
Jest dziewięć dziewięć stare i na ostatnią ten szukamy.
Zawsze te remizy dajesz.
No, remiza na ostatnio się udało. To była już chyba w ogóle O S P.
To co, gifciki teraz byś chciał?
Yy, pewnie, że tak, pewnie, że tak. Bardzo chętnie, bardzo chętnie. <laughs> Ale zajebiste jest ten, ten, to bingo. Mega mi się podoba. Jest, ja jest takie, jest takie o.
Ile tych giftów byś chciał?
No z jeden, dwa.
To zrobię, czekaj, zrobię use prime sub.
O, dej subika. O, jest emotka faktycznie. Dej subika.
Ja swojego ci oddaję.
O, to już jeden, dziękuję bardzo. I dla widza jednego, który, bo oni wyciągają rączkę, wiesz, bo oni bardzo chcieliby tam jednego takiego subika. <laughs> Dej subika. O!
Kurna, palec mi się obsał, dałem pięć.
O! <laughs> Damn! W, W gifter, W gifter.
Bawcie się dobrze u Torka, widzowie.
Dzięki, dzięki bardzo, Graf, dzięki bardzo, dzięki śliczne.
Musimy więcej, musimy zrobić jakieś dwa na dwa, jakieś trudniejsze.
Ja bym zrobił, tak, ja bardzo chętnie jestem na wszystkiego rodzaju tutaj takie bingo. Lubię, lubię, lubię taką emocję, także blisko bardzo, bardzo fajnie.
Ale blisko było, dobry content.
Dzięki bardzo jeszcze raz, Graf, za zaproszonkę i ogarnięcie tego.
Dobra, dzięki, dzięki. Trzymaj się, elo.
Siemano, bajo.
Zajebiście, ale fajnie, że Thorek się podjarał też tematem.